Dobry. Woltaika. O, nowy stojak się pojawił. Tutaj. Na moim placyku. Na tym moim panelu. Ten sam panel jest. To zostało trochę zmienione. O, tutaj puszka. O. O, takie coś. Zostało zmienione. O. To drugi panel woltaiczny. Nic się też nie zmienił. Stoi na stelażu. No i garaż. Też się nic nie zmieniło w garażu. Trochę. O. Teraz nagrzewam kolejną grzałką. Perfonicę. O. Nagrzewa się woda. No. Trochę się poprzątałem garaż. O. Jakie rzeczy. O. Rzeczy to ja nie będę tego pokazywać. No. I trochę się woltaice mojej zmieniło. No, mam jeden na razie akumulator, ale będzie ich dużo tutaj po kolei. O. Bo wszystko robiłem jo. Teraz mamy prądu. Paneli słonecznych, nie sieci. Sieci tu nie mamy. No tutaj jest mój też pomysł, taki mały radiatorek. Też szereg śmieci jest, bateria, lampki.
Trochę tutaj pozmieniałem. No, tu kolejna perfolnica. O. No, mojego garażu. A! Generator dopiero będzie. Może gościu mi to zrobi. Może ja to zrobię. No, trochę upierdliwy ten generator darmowej energii. Ale jeszcze nie jest skończony. Pierwsze testy poszły niepomyślnie. Ale o, tu będzie taka grzałka. I tu będzie bufor ciepła. Taką grzałeczką i tą grzałeczką, co tu jest w środku. Będzie w środku. Ja jak byda grzać w zimie to byda tym grzać generatorem na tą grzałkę, a latem byda grzać woltaiką. Woltaiką i tam pasy na wszystko. No. Nic się tu trochę nie zmieniło. No, zmieniło się to. Stamtąd przeszły tu akumulatory. Trochę się tu pozmieniało. No. Akumulatory na szrot i wyjmą inne akumulatory szrotu. To lajkujcie, subujcie i dzwoneczek magiczny w środku. Na razie.